Witam wszystkich. Jestem na, ktoś by powiedział, ugorze. Co to za kiepski rolnik? Zostawił ugór. Nic tu nie ma. Jest dużo ciekawych rzeczy. Chwasty są różne. Mamy tu orkisz z samosiewów. Ale też mamy, kto wie, co to jest. W tytule filmu jest. Tutaj rośnie, tutaj rośnie. Tylko coś go podgryza, ale rośnie. Tu widać, że wychodzi dopiero, o, tak, gdzieś nie znajdę. Taki dziób gdzieś malutki dopiero wychodzi. Także ochotę do rośnięcia ma. W zimę widać wychodzi. Też jest troszeczkę chyba, ale to wygląda na nostrzyczek. Także troszkę go mamy. Miejscami mniejszy, miejscami większy. Jakieś inne chwaściorki są. Wszystko jest. Już kwiatuszki dla pszczółek kwitną. I teraz dyn, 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 dyn. Wychodzi. Mnie jedynie martwi ten orkisz, czy nostrzyk sobie z nim poradzi. Bardziej mnie to w kontekście tego, czy go nie przygłuszy, to raz. A drugi raz, czy on się, jak się wysypie, bo tu mamy prawdopodobnie orkisz w planie posiać, to będzie z samosiewów trochę swojego i tak będzie trochę dziwnie. Ale zobaczymy. Pierwsze trzeba się skupiać na tym, czy wyrośnie. A tam co się dzieje? Siejemy ogórecznik lekarski, też dla pszczółek. No dobrze mają ten. O, bławatek. Jeden, drugi, też pszczółki będą miały. Ktoś powie, że chwast? Nie, roślina towarzysząca. A wyrasta, wyrasta ładnie. Nostrzyczek. Dobra. Na razie tyle. Idę zobaczyć, jak tam się sieje. A pole wygląda tragicznie.